Ale też na pewno jest nowa energia, tak? Także to daje dużego kopa drużynie, zawodnikom. Myślę, że ciąży na trenerze bardzo duża presja, no ale presja to jest nieustanny partner sportu, piłki nożnej, jak i, jak, jak i każdego innego sportu. Także myślę, że są na to gotowi nasi zawodnicy, jest na to gotowy trener, ma jasny pomysł na ten, na ten zespół, jasny pomysł na kadrę, bo tak jak w wypowiedziach przedmeczowych mówił, jak chce grać. Też wyciekła informacja, że przejdziemy na ustawienie z trójką obrońców. Myślę, że taka jasna koncepcja, jasny sygnał dla zawodników w tych pierwszych meczach, co chcemy robić, to będzie taka dobry bodziec, jasna będzie założona taktyka i, i to na pewno podziała już w pierwszym meczu.
No zobaczymy, czy o Sousie nie trzeba będzie mówić tak jak nieodżałowany świętej pamięci Kazimierz Górski, że bardzo dobry trener, tylko wyników mu brak, ale to tak pół żartem, pół serio. Oliwia, co może czuć mm, Kamil Glik teraz w takiej sytuacji, bo nie ma co się oszukiwać, że zawodnik czy zawodniczka, kiedy dowiaduje się, filar danej drużyny, która dowiaduje się, który się dowiaduje tuż przed meczem, że nie zagra, to z pewnością jest to dla niego duży cios. Jak ty myślisz, co się dzieje teraz w głowie Kamila Glika z twojej perspektywy, jako zawodniczki czynnej Śląska Wrocław?
Myślę, no, że na pewno to jest dla niego duży cios, i, yy, ale moim zdaniem nie powinien spoczywać na laurach i cały czas dążyć do tego, żeby grać.
Grać, właśnie, tylko że grać być może za wolno. Ostatnio o tym e, przetoczyła się duża dyskusja, że Jerzy Brzęczek Marcin nie chciał e, zmian, że nie eksperymentował, nie stawiał na, e, na młodych, trzymał się tak naprawdę pewnego sznytu. E, czy twoim zdaniem to dobrze, że Sousa już zaskoczył Helikiem? No bo właśnie też po to między innymi prezes Boniek go chyba powołał, można powiedzieć, na to stanowisko, żeby te rybki starsze trochę, wiesz, odcedził i te młodsze zaczął wprowadzać do akwarium.
No tak, na pewno gdyby, gdyby selekcjonerem nadal był Jerzy Brzęczek, to wyszedłby w pierwszym składzie Kamil Glik. Myślę, że jest to bezdyskusyjne. Sousa zaskoczył, bo tak trzeba nazwać posadzenie przecież również kapitana reprezentacji Polski na ławce. W jego miejsce zagra Helik, ale tłumaczenie Sousy trafia do mnie. On chce grać wysoko w obronie, czyli siąść na rywala, grać wysoko. I tutaj bardzo ważną kwestią jest szybkość zawodnika. Glik ma już swoje lata, nigdy zresztą nie był demonem prędkości. Mógłby nie nadążać za, za, za akcją, kiedy rywal by na przykład kontrował. Helik i, i inni, inni nasi defensorzy z podstawowego składu to są szybkościowcy. Widzę w tym właśnie no, taki sens tego, tego ustawienia, że zagrają młodzi, szybcy piłkarze w linii defensywy po to, żeby wysoko siąść na rywalu.
Wysoko siąść na rywalu i może zdobyć trzy punkty, aczkolwiek ponoć zawodnik, zawodnicy tak nie kalkulują, Oliwia, czy zdobyć dziewięć punktów, czy siedem, tylko w każdym meczu chcą wygrać. Rzeczywiście tak jest, że Nie zastanawiacie się, ile punktów jest tak naprawdę, czy to się liczy? Bo wiesz, kibice, dziennikarze żyją z tego, tu wygramy, tu będzie trzy punkty, tu zdobędziemy, zdobędziemy jeden punkt, z Anglią na pewno przegramy. A czy zawodnicy, zawodniczki tak samo kalkulują, czy nie? Czy to jest mit?
Skupiamy się na tym, co jest i po prostu skupiamy się na tym meczu, który jest i mamy go po prostu wygrać.
A tobie się w ogóle podoba e, gra Glika jako obrońcy z Bednarkiem? Mówi się, że jednak patrząc na duże turnieje, to ten duet nie do końca się sprawdził, szczególnie patrząc na Rosję. No tam w, w meczu, pamiętamy ten duet z meczu z Senegalem czy z Kolumbią, to tam był wiatrak, e, chodzi mi o Bednarka przede wszystkim, tak? Bednarek nie sprawdził się ostatnio na dużym turnieju, w eliminacjach wygląda to być może lepiej, ale w eliminacjach są słabsi rywale. Czy uważasz, że gra Jana Bednarka jest bliska, nie wiem, dobrej gry, ideału, czy też może poszukać rezerw ten zawodnik?
Nikt, nikt nie jest idealny tak naprawdę.
Nie, bo się rozpływają nad nim ludzie po prostu, dlatego pytam Ciebie jako, jako zawodniczkę, jak Ty to oceniasz? Z telewizora widzisz więcej niż chociażby ja, tak, więc
No, nie wiem, co powiedzieć.
No, czy według mnie każdy piłkarz ma jakieś swoje rezerwy. Jan Bednarek, no to chyba potwierdzisz, to jest jeszcze młody, młody chłopak, wciąż rozwijający się i przecież o mocnej pozycji w klubie, w lidze, pierwszej lidze angielskiej, najlepszej lidze świata. On nie zagrał dobrze w Rosji, ale tam nikt nie zagrał dobrze, delikatnie mówiąc, prawda?
to też tak można powiedzieć.
A on jest akurat na tyle młodym piłkarzem, że no, chyba tak samo jest w kobiecej piłce nożnej, że, że, że młode zawodniczki mają szansę po prostu na poprawę tych pewnych mankamentów, większe niż,
Dokładnie.
Piotrek, przepraszam Marcin, że, że Ci przerwę, ode, odeślę to pytanie do, do trenera.
niż doświadczeni zawodnicy.
Piotrek, właśnie, czy, czy nasza linia defensywna jest optymalnie ustawiona, ustawiana była przez, może tak zadamy pytanie, przez Jerzego Brzęczka. Czy tu można było coś zachachmęcić, zmienić?
Myślę tak, każdy trener ma swój pomysł na zespół, każdy trener ma swoje, swoją koncepcję gry, czy chodzi o ustawienie, czy o personalia. Tylko że ciężko powiedzieć, czy, czy to było optymalne ustawienie. Nie znamy też tak naprawdę, co dzieje się w środku w drużynie w czasie zgrupowania, przed meczem. Czasami nie dochodzą do nas sygnały o tym, w jakiej dyspozycji na treningu jest, jest zawodnik. Nie wiemy też, jakie założenia taktyczne konkretnie ma, ma trener. I nam jako ludziom z zewnątrz łatwo jest oceniać tę sytuację, bo my byśmy postawili na tą osobę, ale jednak jest jakiś inny pomysł, są jakieś niuanse taktyczne, o których wie trener, o których wie drużyna tylko i wyłącznie, no i stawia na swojego zawodnika. Także tak to wygląda z perspektywy mojej, z perspektywy trenera. Jeżeli jeszcze wracając do, do Jana Bednarka, myślę, że, że to jest dobry zawodnik do gry w, trójkę, w trójce z tyłu. Tym bardziej, że zna to ustawienie, bo, bo gra tak w Anglii. Także myślę, że to jest dobry wybór na, na dzisiejsze spotkanie.
No mnie Jan Bednarek nie przekonuje, będę się upierał, że, że jest elektrycznym zawodnikiem bardzo, jeżeli chodzi o poziom reprezentacyjny.
Niektórzy powiedzą, że to pół gola dla przeciwnika, tego mocniejszego, no ale zobaczymy. No może, może rzeczywiście będzie tak, że, że te eliminacje do Mistrzostw Świata i wreszcie Euro yy, będą taką cezurą dla niego, bo jednak uważam na teraz, jeżeli chodzi o karierę reprezentacyjną, Marcin, to to nie jest udana kariera reprezentacyjna, jeżeli chodzi o Jana Bednarka. Podobnie, jeżeli chodzi o Wojtka Szczęsnego. Tak naprawdę co turniej to albo problem, albo kontuzja, albo czerwona kartka.
Niby tak, tylko że ja na przykład moją piłkarską młodość miałem, przypadła na lata dziewięćdziesiąte, kiedy, przepraszam, ale o takich występach...
Nie różowe lata dziewięćdziesiąte.
Nie, nie, to był, to był koszmarny czas polskiej piłki nożnej. O takich, o takich meczach, jak, jak w ogóle występy na Mistrzostwach Świata czy Euro, to ja tylko jako dzieciak marzyłem.
To prawda.
My teraz gramy w turniejach regularnie. Owszem, tylko w jednym tak naprawdę zagraliśmy dobrze, czyli mam na myśli oczywiście ostatnie Mistrzostwa Europy we Francji. W pozostałych było, było różnie, ale no nie wiem co właściwie o co ci chodzi z tym Bednarkiem, bo to jest przecież facet, który gra coraz lepiej w dobrym zespole najlepszej ligi świata.
No dobrym jak dobrym.
To jest przecież piłkarz, który w tychże Mistrzostwach Świata w Rosji strzelił bramkę. On tam nie, nie przypominam sobie jakichś jego farfocli, żeby, żeby, żeby popełniał. Jakbym był na miejscu trenera to Sousy, to bym się nie odważył na przykład posadzić, jakby miał wybór Glik, prawda, Bednarek, to postawiłbym na Glika, ale to tylko dlatego, że ja jestem bardziej, nie wiem, kunktatorski, zachowawczy może w moich wyborach.
Konserwatywny.
Sousa postawił na Bednarka, postawił na Helika i postawił na Bereszyńskiego. To bardzo trójka, bardzo ciekawa trójka obrońców, bo na przykład Bereszyński, mam pytanie do trenera, no to przecież jest bardziej prawy chyba obrońca, prawda, niż, niż ten taki stoper klasyczny w ustawieniu z trójką obrońców.
Dawaj.
Tak, na pewno, z tym, że być może założenie będzie Bereszyńskiego tako, takie, żeby tą piłkę wprowadzał właśnie jako ten, ten skrajny środkowy obrońca, a to wprowadzenie ma całkiem niezłe, radzi sobie też, też w bocznych sektorach, także może to jest ten dobry pomysł właśnie na, na to otwieranie gry już od strefy niskiej, na, na wprowadzanie tej piłki. Może to jest dobry pomysł, no wierzę tutaj w trenera Sousę, że, że ma jasno na, nakreślony cel i jeżeli wybrał Bereszyńskiego, to to będzie dobry wybór.
Piotrek, a pociągnijmy dalej e, tę sytuację. Wyobraź sobie, że robisz odprawę. W zasadzie jest tak, że w teorii na poszczególnych pozycjach mamy lepszych piłkarzy od, od Węgrów, ale to jest tylko teoria oczywiście. Czy trener w takiej sytuacji na odprawie y, powiększa umiejętności przeciwnika, zwraca uwagę, że nie należy lekceważyć danego zawodnika, mimo tego, że gra w klubie X, powiedzmy węgierskim, tak?
Mhm.
E, czy też jednak uwypuklasz swoje dobre strony, bo wiem, że są dwie metody. Janusz Wójcik mówił zawsze, ładujemy w dupę frajerów i tak dalej, lecimy mocno, ale inni trenerzy uwypuklają z kolei, jak Orest Lenczyk, na, na, na przykład legendarny, walory przeciwnika przede wszystkim.
Tak.
Na co ty byś zwrócił uwagę w tak ważnym meczu, jaki za chwilę odbędzie się w Budapeszcie? Ja tak patrzę jeszcze, mamy tutaj już podgląd na rozgrzewkę naszych zawodników, dwadzieścia pięć minut, także.
Jeżeli chodzi o odprawę przed takim meczem, ja myślę, że tutaj nie można lekceważyć żadnego przeciwnika. Ja prowadząc odprawę przedmeczową zawsze staram się wyciągnąć mocne i słabe strony danego przeciwnika po to, żeby przekuć je na nasze korzyści, tak? Także tutaj to przygotowanie tak naprawdę do każdego meczu, czy to jest przeciwnik z dolnej części tabeli, czy z górnej, jest takie samo. Analizujemy mocne, słabe strony, stałe fragmenty gry, to jak otwiera grę, to jak presuje w strefie średniej, wysokiej, niskiej, także nie ma takiej zależności. Na pewno podchodzimy z szacunkiem do każdego rywala i myślę, że tutaj trener Sousa też jako, jako człowiek kulturalny tak samo do tego podchodzi. Nie wierzę, że, że mówi tutaj golimy frajerów, jedziemy z nimi. E, tak.
Nie wiem.
Może mieć problem z językiem, z komunikacją.
<laughs> No, do, dokładnie.
Jak to powiedzieć po włosku, angielsku, golimy frajerów, byłoby ciężko.
Tutaj. Tak. Także, także myślę, że, że tutaj trener skupił się na mocnych, słabych stronach zespołu węgierskiego, na tym, co my możemy jakby uzyskać dzięki, dzięki tym słabościom Węgrów, bądź jak mamy uważać właśnie na ich takie mocne strony. Węgry, Węgrzy przecież nie przegrali sześciu ostatnich spotkań, tak?
Sześć meczów ostatnich bez porażki.
Także to też nie jest wcale taki prosty przeciwnik. Nie uważałbym, że, że jak na dzień dobry to naprawdę jest coś, co my możemy łatwo przeskoczyć. Będzie ciężko na pewno, to będzie trudny przeciwnik, ale damy radę.
Węgrzy to na pewno niesamowity rywal, rywal historyczny, rywal, z którym toczyliśmy boje chociażby o Mistrzostwo Olimpijskie. Od tego Mistrzostwa Olimpijskiego Kazimierza Górskiego zaczęła się złota era polskiej piłki nożnej. Fantastyczna. Myśmy z Węgrami grali pierwszy mecz między, międzypaństwowy, toczyliśmy z nimi wiele zaciętych pojedynków, także w Budapeszcie. Oliwia, powiedz, czy w przypadku takich piłkarzy już doświadczonych, ale jednak przy Sousie można powiedzieć, że to jest taki ich wspólny debiut z Sousą. Można mówić o jakimś stresie? Oni czują twoim zdaniem jakiś stres, czy to jest po prostu normalka, dzień w biurze? Nie mówimy o lewym, tak? Który gdzieś tam jest robotem, maszyną. Niektórzy mówią, że nie ma układu nerwowego, chociaż wiadomo, to się tylko tak mówi. Ale jakie jest twoje zdanie? Mogą odczuwać jakiś stres przed tym pierwszym meczem? Tacy nawet doświadczeni?
No być może mogą, bo być, przepraszam, być może mogą, że odczuwać ten stres, no bo to jest jednak nowy trener i ma jakąś, ma jakiś ten pomysł na tą grę i może ten stres być, ale miejmy nadzieję, że dadzą radę.
Miejmy nadzieję, że dadzą radę. Marcin, jakie są nastroje twoim zdaniem tak społeczne? Ludzie zaczynają z powrotem wierzyć w tę reprezentację, bo pamiętacie, była fajna energia za Adama Nawałki jednak wokół, wokół kadry, potem to siadło bardzo mocno. Jak ty to odczuwasz?
To siadło, ale pytanie, czy kibice przestali wierzyć, bo moim zdaniem nie przestali wierzyć. Śmialiśmy się z Jerzego Brzęczka, to nie było fajne, na pewno zachowanie wielu kibiców. Nabijaliśmy się selekcjonera. Pytanie, czy słusznie, ja mam wątpliwości.
No właśnie.
Ale jestem pewien, że kibice tak w głębi serca nie, nie przestali wierzyć w tą drużynę. Natomiast no, Sousa może nam tutaj wejść z buta, że tak powiem, do historii naszej piłki, wygrywając w Budapeszcie, o co nie będzie, jak zresztą słusznie założył trener, łatwo, bo to jest bardzo dobry zespół, choć z drugiej strony zespół, w którym w pierwszym składzie, którego gra były napastnik Legii Warszawa, dobry napastnik, ale jednak poziom ekstraklasy, Nemanja Nikolić, który później grał też bardzo dobrze, oddajmy mu to w Stanach Zjednoczonych, ale jednak my mamy z drugiej strony Roberta Lewandowskiego, prawda?
Nemanja Nikolić mówimy, tak.
No, no Węgrzy mają od nas znacznie słabszych piłkarzy, nie, nie, nie czarujmy się, ja nie lubię takiego podejścia e, takiego zachowawczego. My powinniśmy tam wygrać i spytać się Węgrów e, tak naprawdę ile, czy, czy cztery, czy, czy pięć zero i w ogóle się nie przejmować ich... ich, ich Dobrze, nie, ja, ja wiem, że oczywiście to jest sport, może być różnie, tak?
Puścimy ci tę wypowiedź po dziewięćdziesiątej minucie. Nie no, ja tak.
Ale chodzi mi o, chodzi mi o nastawienie. My mamy absolutną topową gwiazdę światowego futbolu, mamy kilku innych piłkarzy, którzy grają w znakomitych, twój ulubiony na przykład Bednarek, w znakomitych klubach, w znakomitych ligach. Węgrzy mają jakiegoś piłkarza na tym poziomie?
Szoboszlai, który jest kontuzjowany, można powiedzieć. To taka ich największa, największa gwiazda.
Dobrze, a gdzie on gra?
No jest przymierzany do Realu Madryt, ponoć były do niego sygnały. Także Szoboszlai to na pewno R B Lipsk, to na pewno jest taki piłkarz, który, który nie zagra.
Który nie zagra.
Tak, ale jeżeli szukamy jakichś takich, wiesz, przyszłych gwiazd, może sporo kibiców go kojarzy, ale na pewno nie jest, nie jest tak rozpoznawalny jak Wojciech Szczęsny, jak Robert Lewandowski, czy nawet jak Kamil Glik we Włoszech, bo Glik też jest, czy Arkadiusz Milik, który tutaj widzimy na, na podglądzie właśnie też rozgrzewa się dość intensywnie. Ja będę takim smerfem marudą trochę tego studia, bo, bo jednak uważam, że, że można wszystko przegrać też bardzo szybko, bo przy założeniu pesymistycznym, jeżeli przegrywamy w Budapeszcie i e, przegrywamy na Wembley i przegrywamy trzy mecze na Euro, no to w tym momencie jesteśmy już w głębokiej czarnej e, i tak dalej. Ale miejmy nadzieję, że ten, że ten chociaż Zlatan wrócił do reprezentacji Szwecji, więc na pewno łatwo nawet ze Szwecją, myślę, nawet ze Szwecją, z bardzo mocną Szwecją, można powiedzieć, nie będzie. Ale wrócę do Ciebie, Piotrek, jeszcze jako, jako trenera. Jeżeli przegrywasz pierwszy mecz na turnieju albo w eliminacjach, to już chyba od razu dostajesz jednak takiego, takiego garba trochę, tak? Można powiedzieć.
Znaczy się tak, zawsze ta presja publiczna jest, jest taka złowroga, jeżeli się przegrywa pierwszy mecz. Wszystko też zależy od tego, jak ten mecz wygląda, bo, bo dzisiejsze, dzisiejsza piłka nożna bardzo się wyrównuje, tak? Ja tutaj troszeczkę się nie zgodzę z Marcinem o tym, co mówił, że powinniśmy zapytać Węgrów, ile, ile dostaną.
Nie zgadzajcie się, jest ogień w studio, o co chodzi?
Spójrzmy na, na europejskie puchary, spójrzmy na wyniki, chociażby wczorajsza Holandia, która przegrała z Turcją. Ta piłka nożna naprawdę się wyrównuje, ta organizacja gry zespołów jest, jest, jest coraz lepsza. Także to nie jest tak, tak powiedziane, że, że będzie tak łatwo, ale wracając do tego, Do tego pierwszego meczu na pewno jest trudniej później wykonać kolejny krok, jeżeli ten pierwszy mecz się przegra, ale pytanie, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o organizację, o, licz- o liczbę stworzonych sytuacji. Wiemy, że czasami jest tak, że, że zespół stwarza sobie dużą liczbę sytuacji, czasami brakuje tego wykończenia, tego tak zwanego szczęścia, tych kilku centymetrów, a przeciwnik wykonuje jedną kontrę, fakt faktem wygrywa dzięki tej kontrze, no ale jeżeli jest zalążek dobrej gry, to jest coś, na czym można budować ten zespół na kolejnych, na, w kolejnych spotkaniach. Także to wszystko zależy od tego, jak gra się ułoży, jak będzie wyglądała.
Tak patrzę na Wrocław piękny za nami. Myślę, że też wiele zależy od emocji, od, od nastawienia, od tego, jak właśnie, można powiedzieć, zarządzają piłkarze, bo oni są takimi współczesnymi gladiatorami, jak zarządzają naszymi emocjami. Nie ma co ukrywać, Marcin, że jeżeli Sousa przegra dwa z trzech z tych spotkań, bo Andorze nie wyobrażam sobie, żebyśmy tego meczu nie wygrali, ale jeżeli przegra dwa z trzech spotkań, a później nie wyjdzie z grupy na Euro, to prezes Zbigniew Boniek będzie musiał piechotą wrócić do Włoch, bo nie wyobrażam sobie, co się będzie działo nie tylko w polskich gazetach, ale przede wszystkim w polskim internecie, gdyby to miało się ziścić ten scenariusz, który przepowiada ten oto smerf Maruda, który siedzi tutaj po lewej stronie.
No dobrze, no, mówisz o wersji hardkorowo pesymistycznej, czyli że przegrywamy mecze eliminacji, eliminacji do Mistrzostw Świata, po czym nie wychodzimy z grupy na Euro. Ja nie wierzę, żebyśmy, zacznę od końca, nie wyszli z grupy. Mówię to oczywiście jako kibic, no bo tak, tak, mówię to jako oczywiście kibic, ale, ale no, gramy z, ze Słowacją, która jest słabym zespołem.
Przy euro, tak? Mówisz o euro.
Do Słowacji powoływany jest Robert Pich ze Śląska Wrocław od wielu lat. Co prawda nigdy nie zagrał w pierwszym składzie, ale Robert ostatnio gra fatalnie i sam fakt, że jest na celowniku selekcjonera, świadczy źle o Słowacji. No i z całym szacunkiem do Roberta, którego bardzo, bardzo lubię. Mamy, mamy też Szwecję, o której wspomniałeś, do której wraca podobno Zlatan Ibrahimowicz, z którym to Szwedzi grać w ogóle ponoć nie potrafią. Ja się tam nie, nie przyglądałem specjalnie szwedzkiej piłce, ale, ale wyczytałem już takie artykuły, że kiedy gra Zlatan, to Szwedom nie idzie, prawda?
To nie idzie.
Więc, więc wierzę, że, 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 że z grupy wyjdziemy. I nawet, ale nawet jeżeli nam się nie powiedzie dzisiaj, czy za, kilka, za tydzień z, z Anglią, no to też nie będzie oznaczało, że z tej grupy nie wyjdziemy. Natomiast masz, masz rację na pewno w jednym, jeżeli przegramy te mecze eliminacyjne i nie wyjdziemy z grupy, no to Zibi Boniek będzie mógł faktycznie do Włoch iść na piechotę i liczyć, że po drodze nie spotka żadnego polskiego kibica, bo naprawdę będzie ciężko i to będzie strasznie smutne, bo ze wspaniałego piłkarza, z,
Będzie ciężko.
Dobrego prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej.
do, dobrego prezesa, który wydźwignął chociaż z bagna marketingowego chociażby naszą, naszą piłkę, no zmieni się w faceta, którego chyba nikt nie będzie lubił i każdy będzie się od niego odganiał.
Ale zostawmy na chwilę ten marudowy scenariusz. Piotrek, czy ty byś poszukał jeszcze jakiś rezerw w tym zespole? Pytam, czy warto zaskoczyć młodymi piłkarzami? Wiemy, że Kazimierz Górski tak naprawdę, o którym już mówiliśmy, dlaczego odwołujemy się, no niedawno rocznica śmierci, ale potrafił zaskakiwać jedną rzeczą. Wcale nie zabrał linii defensywnej z Wembley, tego osławionego, tylko potrafił postawić na innych ludzi. Nie zabrał Jana Domarskiego na Mistrzostwa Świata, który strzelił tą słynną bramkę. Właśnie uważam, że znakomici selekcjonerzy, i to do was wszystkich pytanie, do siebie też Marcin, potrafią wyciągnąć tego przysłowiowego królika z kapelusza, potrafią kogoś niesamowitego wyciągnąć. I właśnie, i też drugie pytanie do Ciebie, Piotrek, czy możemy znaleźć takiego królika z kapelusza u nas, wśród polskich piłkarzy? I powiązane jest to jeszcze z jednym, z jednym pytaniem, czy właśnie nie warto, nie warto zaskakiwać tak naprawdę, nie warto cały czas szukać. Kiedyś Jerzy Engel powiedział, że selekcja została zakończona i też mu to później bardzo wypominano.
Ja myślę, że bardzo ważne jest to, żeby w reprezentacji grali zawodnicy, którzy mają w tym momencie najwyższą formę. Nie ma co patrzeć tutaj na akt urodzenia, czy ktoś jest doświadczony, czy ktoś jest niedoświadczony.
No właśnie. Zasługi.
Tak, dokładnie. Widzieliśmy choćby Modera, który w tamtym, tak, który w tamtym roku tak naprawdę zawodnika, który nagle pojawił się po wypożyczeniu z Odry Opole w Lechu Poznań w polskiej lidze, wskakuje do, do kadry, do prezentacji i gra całkiem przyzwoite mecze, jest młodym zawodnikiem.
Grosicki odstawione mimo zasług.
Także dla mnie jako trenera zawsze najważniejsza była forma, aktualna forma zawodnika. Nigdy nie, nie patrzę na to, który ma lat, czy tak, na nazwisko, to, to nie jest najważniejsze.
Na nazwisko?
Najważniejsze jest to, że ten ktoś ma wykonać daną robotę na boisku. I tak naprawdę on odpowiada za to za mnie, bo ja go powołuję, on to wykonuje. Jeżeli nie wykona tej roboty dobrze, no to ja mam teraz problem.
No tak, ale tutaj przyznacie, że ciężko byłoby popatrzeć w oczy takiemu Kamilowi Grosickiemu czy Kamilowi Glikowi powiedzieć sorry, dzisiaj ławka.
Ciężko.
No to trener musi mieć jaja, żeby to zrobić.
Czyli to na pewno musi mieć, tak jak powiedziałeś, jaja, no ale to są sytuacje, z którymi na co dzień mierzy się trener tak naprawdę. To jest praca z ludźmi, to jest dwudziestu, dwudziestu, dwadzieścia kilka osób, które chce grać. Wchodzi, wchodzi na salę, jest odprawa, trener podaje jedenastu, a druga jedenastka wie, że nie gra i są wkurzeni, tak?
I to jest tych jedenastu niezadowolonych, prawda, Oliwia?
Dokładnie.
To
Tak.
Jak to jest, Oliwia?
jest to...
Powiedz tak, jak trener ci mówi, Oliwka, sorry, dzisiaj ławka.
Właśnie, powiedz, powiedz nam, jak... A ty masz ochotę zagrać. Jak to jest?
No, na pewno jest takie uczucie, że chciałoby się grać, ale trzeba się z tym pogodzić i pracować na to, żeby w następnych meczach wychodzić w tym pierwszym składzie.
No właśnie, a czasami są takie marudy. Ja pamiętam Tomasza Kuszczaka. Yy, który chodził za Leo Beenhakkerem i bez przerwy mu powtarzał, że jestem bramkarzem Manchester United, dlaczego ja, chociaż był wtedy rezerwowym bramkarzem Manchester United, ale mówił o tym Leo w wywiadach, wtedy pamiętam, że on ciągle chodzi za mną i mówi, że jestem bramkarzem Manchester United, czemu ja nie gram. Wówczas Leo tam stawiał na innych bramkarzy. Tak, tak, no <laughs> także wiesz, to są, wiecie, to są właśnie te problemy selekcjonera.
Jakoś się nie dziwię.
Jeszcze jeden ważny wątek. Czy w reprezentacji naprawdę grają zawsze najlepsi piłkarze pod względem umiejętności? Moim zdaniem nie. Często grają piłkarze, którzy pasują danemu selekcjonerowi. Weźmy Francję Oliviera Giroud, który nie strzela bramek, ale jest tak ważny dla selekcjonera reprezentacji Francji, bo jest w określonym systemie, bo obsługuje pozostałych zawodników. I tutaj do tego bije, że czasami nie zawsze piłkarz o najwyższych umiejętnościach akurat zagra, bo nie pasuje, po prostu.
Idziesz dobrym tropem, z tym, że ja myślę w ten sposób, że dla mnie piłkarz pod mój system, tak, w danym momencie najlepiej wyglądający. To, ty, to o czym mówisz, no, często jest tak, że trener ma swój pomysł na, na daną drużynę, daną koncepcję, no i musi dobrać pod tą koncepcję tak naprawdę zawodników. Pytanie, czy nie iść w drugą stronę, czy nie dobierać koncepcji pod to, jaką masz drużynę. W zależności od tego, ilu zawodników jest w kręgu zainteresowania trenera, jak może się poruszać, te koncepcje mogą się zmieniać. Wiadomo, przy, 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 naszym, przy naszym potencjale ludzkim, przy, przy tylu zawodnikach, którzy grają w wysokich ligach zagranicznych, czy, czy zawodnikach z polskiej ligi, myślę, że jest w czym wybierać i, i ta koncepcja może nawet się zmienić, może już po pierwszym meczu, jeżeli coś nie wypali, może przejdziemy na, na, na rozwiązanie z czwórką obrońców, zobaczymy, ale trzymam mocno kciuki.
Wyjściowo jest czwórka, wyjściowo jest czwórka.
Okej.
Takie są awizowane, jakby na grafikach nawet widzieliśmy. No,
A ja miałem zapytać trenera, mogę jeszcze, przepraszam, tak, że tak wjeżdżam, ale trenerze, bo jest zapowiedź, że będziemy w fazie ataku grali trzema obrońcami, w fazie obrony czterema obrońcami.
jasne, ale rzeczywiście.
Mhm. O co chodzi? Bo ja tak to, szczerze mówiąc, ja tego do końca nie rozumiem po prostu, tego, tego pomysłu.
Okej. Jeżeli chodzi...
Tam jest Reca, od lewej Reca, Bednarek, Helik i Bereszyński awizowani w ten sposób.
Mhm.
O co chodzi z trójką?
Jeżeli, jeżeli mamy wahadłowych, którzy mogą, mogą atakować, zawsze jest tak, że ta strona, która jest słabsza, czyli tam, gdzie, gdzie nie ma piłki, ten wahadłowy ma zadanie wrócić do obrony, wtedy gramy czwórką w obronie, tak? Jeżeli atakujemy, wahadłowi są wysoko w ataku i dają nam jakby możliwość gry szeroko, możemy operować w tych bocznych sektorach, tak, bo tam mamy przewagę właśnie.
Za Brzęczka były takie rozwiązania stosowane?
Tutaj trener Brzęczek raczej mocno trzymał się tego, tego ustawienia z czterema obrońcami, nie wychodziliśmy raczej w ataku trzema. Była próba trenera Nawałki, tak, w meczu z Senegalem, z tego co pamiętam, no, nie wypaliła. Także tutaj taka nowość odświeżona. No, miejmy nadzieję, że to będzie dobry pomysł.
Zobaczymy, czy to będzie dobry pomysł. Już powoli piłkarze gotują się do, do gry, do tego, żeby odsłuchać hymn. Wiemy też, Oliwio, że ty też zagrałaś w reprezentacjach młodzieżowych. To jest ogromne przeżycie, podejrzewam jednak, usłyszeć orzełka.
Tak, ogromne. Ogromne przeżycie. Yy, najlepsze uczucie, jak się stoi i śpiewa się hymn Polski i trzyma się tutaj za orzełka.
I to jest coś pięknego, tego nie będziemy Wam odbierać, tego momentu, tego właśnie, żeby można pośpiewać razem z naszymi reprezentantami. Króciutko jeszcze Wasze typy. Co prawda żaden bukmacher jeszcze tak nam nie płaci, <laughs> ale jakie, jakie typy?
Do przerwy.
Do przerwy czy wynik końcowy?
A dajmy wynik końcowy.
dwa do jednego dla Polski.
dwa do jednego, Oliwia, dwa zero, Marcin.
dwa zero dla Polski.
A dla mnie trzy jeden dla Polski.
trzy jeden dla Polski, ja daję jeden do jednego. Zobaczymy, kto będzie miał rację. Vlog Cioną po oczach wchodzi tuż po meczu, a tam oprócz naszych zacnych gości Łukasz Gikiewicz, Andrzej Padewski, Jaromir Kruk przez Skype'a prosto z Budapesztu, Mateusz Ligęza z Polskiego Radia. Już teraz dziękuję. Piotr Jagiełła, trener Śląska Wrocław, Oliwia Krysman, Śląsk Wrocław, Marcin Torz, Super Express, też Wrocław i Cioną po oczach Łukasz Ciona, moderator. Do zobaczenia tuż po meczu. Wchodzimy i jedziemy aż do ostatniej kropli tchu i krwi.